Cisza w słuchawce i zwątpienie. Kulesza ujawnia bolesną prawdę o swojej karierze. Agata Kulesza dwudziestego siódmego września świętuje swoje pięćdziesiąt cztery urodziny. Jest pierwszą polską aktorką nagrodzoną przez Stowarzyszenie Krytyków Filmowych w Los Angeles. Publiczność pokochała ją za rolę w Oscarowej Idzie, Zimnej Wojnie oraz w głośnym filmie dwadzieścia pięć lat niewinności. Sprawa Tomka Komendy. Gwiazda gościła w audycji Maxa Bechra zza kulis, gdzie zaskakująco szczerze opowiedziała o trudnych i pięknych stronach swojej kariery. Agata Kulesza nie tylko świętuje urodziny, ale też pokazuje, że za błyskiem fleszy kryją się lata ciężkiej pracy, wątpliwości i wyzwań. Jej szczerość w rozmowie z Maxem Bechrem tylko udowadnia, dlaczego wciąż pozostaje jedną z najbardziej lubianych i autentycznych gwiazd polskiego kina. Agata Kulesza mówi wprost o wyborze swojej kariery. Agata Kulesza przyznaje, że w jej zawodzie zdarzają się chwile zwątpienia, ale nie żałuje swojej drogi. Myślę, że to była bardzo dobra decyzja. Nawet w momentach zwątpienia w moim zawodzie, kiedy na przykład nie miałam pracy i telefon milczał, to dobrze poznałam ten zawód również od strony nieodwzajemnionej miłości, mówiła w audycji Maxa Bechra. Kulesza podkreśliła, że aktorstwo to miłość kapryśna, potrafi odrzucić, ale potrafi też wynagrodzić. Jeżeli się uda i ten zawód pokocha nas swoją miłością, to jest przepiękne. Mam takie fajne życie i w takich fajnych miejscach dzięki temu zawodowi byłam, i takich świetnych rzeczy doświadczyłam. Mam do czynienia ze wspaniałymi, kreatywnymi ludźmi, wyznała. Jednocześnie uczciwie zaznaczyła, że gdy nie wychodzi, może prowadzić do frustracji i bolesnych rozczarowań. Dziś kariera Agaty Kuleszy rozkwita, ale nie zawsze było tak kolorowo. Aktorka wspomina czas, gdy grała głównie w teatrze, a propozycje filmowe i telewizyjne pojawiały się rzadko. Ja się bardzo cieszę, że też przez to przeszłam, i oczywiście cieszę się z tego, że zaczął dzwonić. To jest pewna dynamika, przyznała.
W rozmowie użyła określenia, bycie aktorskim bałwanem. To taki dziwny moment, jak w dojrzewaniu. Gdy dojrzewamy, to jak hormony ruszą, wszyscy mamy okres bycia głupkiem, którym nie wiadomo co rządzi. I jak się człowiek dostanie do szkoły teatralnej, nie mówię, że wszyscy, ale obserwowałam, że jest to pewna zasada, to nagle rozpoczynają się śpiewy na klatkach schodowych w szkole albo w toalecie, bo tam jest fajne echo, i ci wszyscy aktorzy chodzą i śpiewają, i się gimnastykują, i impostują, a legitymacja szkoły teatralnej aż pali w kieszeni, żeby innym pokazać, opowiadała. Agata Kulesza o ciemnych stronach zawodu aktora. Kulesza nie kryje, że droga aktora to nie tylko blichtr i czerwone dywany. To także ogromny stres i ciągła konfrontacja ze swoimi słabościami. To jest drogi zawód, jeżeli chodzi o koszta własne, więc albo jest frustracja, że nie umiem, jestem za słaba, muszę udowadniać. Rodzi się żółć, zaczynają się pretensje do wszystkich dookoła. Gdy sukces jest za szybki, to pojawia się nagle za wczesna wiara w to, że jest się wyjątkowym, podkreśliła. Aktorka dodała, że szybki sukces potrafi być równie groźny jak brak pracy, bo prowadzi do złudnego poczucia wyjątkowości. W sumie jest to zawód jak każdy inny, tyle tylko, że się pojawiamy w telewizji i że ludzie nas rozpoznają. Oczywiście trzeba też sobie zadać pytanie, z jakiego powodu się zostało aktorem, wyznała.